Czy słyszałeś o odmianie ogórka, którą wysiewamy w lutym i zbieramy między lipcem a wrześniem? Jest to stara odmiana japońska Southern Delight, czyli południowa rozkosz, którą sadzimy tak samo jak nasze standardowe ogórki, ale właśnie zbieramy dużo, dużo później. Wysiew wygląda bardzo podobnie. Nasionka ogórków są podobnej wielkości i będziemy umieszczać każde nasionko w osobnej komórce. Dla pewności może to być, można wsadzić po dwa nasionka, ale ja już te swoje namoczyłam, więc będę miała większą pewność, że wykiełkuję. Wrzucam osobno do każdej komórki. Ogórki są bardzo jędrne, twarde, skórka jest ciemnozielona z delikatnymi kolcami i naprawdę bardzo, bardzo obficie plonuje. Po włożeniu nasionka przysypujemy delikatnie ziemią. Spryskujemy spryskiwaczem. Musimy utrzymywać teraz ciągłą wilgotność i przykrywamy górną częścią szklarenki do momentu wykiełkowania. Jeżeli tylko wykiełkują, od razu będziemy ją ściągać. Dobrze jeszcze jest codziennie przejść, podnieść, przewentylować te nasionka, żeby one się po prostu nie spleśniały. Obfitości plonów.